Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj mamy nowy tydzień wyzwanek w nowym sezonie, także obowiązkowo trzeba je zrobić. No i tak jak w sezonie dziesiątym i poprzednich, będą właśnie wlatywać filmiki na temat nowych wyzwań, które będę właśnie robił. Zaczniemy sobie od wyzwanka wyląduj na skalistych skarpach, w słonych strzechach i paskudnej przystani. Pokażę gdzie, gdzie to jest po prostu dlatego, że dużo osób prawdopodobnie nie ma jeszcze całej mapy odblokowanej, a być może po prostu nie ma czasu, żeby ją odblokować i chce szybko zrobić zadanka. Także gdzie znajdziemy poszczególne miejsca. Skaliste skarpy znajdziemy w tym miejscu, paskudną przystań znajdziemy w tym miejscu, no i słone strzechy znajdziemy w tym miejscu. Jak widzicie, są to te trzy punkty na mapie. Możecie sobie zobaczyć, teraz zatrzymać filmik ewentualnie i po prostu będziecie wiedzieć, gdzie trzeba lecieć, jeśli nie macie na odblokowanej mapy. Ja oczywiście przypominam, że jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a ja zachęcam do zostawienia suba, no i się żegnam, to na tyle, trzymajcie się, siema!